Witam na kanale Techtron kropka p l. W dzisiejszym filmie prezentacja i test zasilacza awaryjnego Z A Tech trzysta marki TECHTRON. Zapraszam do obejrzenia filmu. Zasilanie awaryjne Z A Tech trzysta TECHTRON. Jest to urządzenie o mocy trzystu watów, mocy ciągłej trzysta watów, które wytwarza napięcie dwieście trzydzieści woltów o przebiegu czysto sinusoidalnym. Nowością w tej wersji jest już to będzie standard, że zasilacz generuje stałą fazę. To znaczy, że nie zamienia miejscem fazy z zerem przy przejściu z pracy sieciowej na bateryjną, czyli odwrotnie, czyli z baterii na pracę sieciową. Jest to ważne w przypadku zasilania większości pieców gazowych. Wtedy piece pracują, nie zgłaszają błędu. Zasilacz pracuje z akumulatora dwunastowoltowego, może to być akumulator, e, o dowolnej niemalże pojemności, na przykład, e, nawet siedemnaście amperogodzin, a nawet większa pojemność typu dwieście amperogodzin, nie ma problemu dla tego zasilacza. Zasilacz ma do wyboru trzy progi nominalne prądu ładowania, jest to dwa, pięć i dziesięć amperów. Wybiera to się poprzez ten przełącznik. Wy-, wyposażony jest zasilacz w przewód do akumulatora, zakon-, zakończony konektorem oczkowym. Długość przewodu to jest około sto pięćdziesiąt centymetrów. Bardzo długi przewód. Inne zasilacze takiego przewodu nie mają. Przynajmniej nie mam takiej wiedzy. Przewód zasilający, sam zasilacz, został wydłużony. Też ma długość około sto pięćdziesiąt centymetrów. Także myślę, że to jest optymalna długość, żeby zasilacz sobie wisiał w odpowiednim miejscu, nie za daleko od gniazdka, ale też odpowiednio połączony do akumulatora. Czyli akumulator będzie wisiał na wysokości takiej. Mamy przewód długi do akumulatora, akumulator na podłodze, ktoś może też na jakiejś półce sobie również postawić. Także przewody są bardzo długie. Funkcja Eco Mode, zużycie energii na własne potrzeby. Jakie to są potrzeby, to będzie w dalszej części filmu. Również mamy funkcję tutaj, opcję zdalnego włączenia zasilacza. Wystarczy zewrzeć na kilka sekund te dwa piny i zasilacz zostanie włączony lub też wyłączony. Mamy dwa gniazda wyjściowe oraz stopniowy korektor napięcia sieciowego. Również w standardzie mamy zabezpieczenie przeciwprzepięciowe. To już wszystko jest w standardzie, nie trzeba tutaj już kupować wersji S F, czyli ze stałą fazą, to już jest w standardzie. Wersja S F po prostu zostanie wygaszona i jej w sklepie po prostu nie będzie. Zapraszam do testu tego dobrego zasilacza awaryjnego Z A Tech trzysta. Podłączenie i uruchomienie zasilacza. Zaczniemy od podłączenia przewodów z akumulatorem. Czarny to jest minus. Podłączamy do czarnego koloru. Jest to w akumulatorze też minus.
Czerwony to plus, również czerwony w akumulatorze. Dokręcamy w miarę solidnie tutaj. Oczywiście nie rękoma, tylko kluczem lub kombinerkami. Teraz można też włączyć już zasilacz. Możemy to zrobić na w sumie to trzy sposoby. Pierwszy to jest przytrzymanie zielonego przycisku. Również tego wyłączymy przetwornicę. Drugim sposobem to jest wykorzystanie złącza zdalnego. Wystarczy zewrzeć te dwa styki. Może to być drut, może to być przycisk chwilowy. Gdy usłyszymy już pisk, możemy odpuścić i również wyłączenie tak samo. Trzecim sposobem to jest podłączenie zasilacza do sieci. Zasilacz ma funkcję właśnie autostartu i automatycznie się uruchomił. Wcześniej to się nazywa funkcja zimnego startu, czyli bez udziału sieci. I rozpoczęło się tutaj proces ładowania akumulatora. Pobór prądu jałowego przez zasilacz z akumulatora. W trybie normalnym mamy niecałe jeden przecinek trzy ampera. W trybie eko jest to około jeden amper. Prąd ładowania akumulatora. W zasilaczu mamy trzy progi do ustawienia. W tej chwili jest praca bateryjna. Próg ustawiony jest dwa ampery. Przełączając, mamy tutaj potwierdzenie, że pojawia nam się wybór dziesięć amperów. W tej chwili dwa, pięć i dziesięć. Łączę napięcie sieciowe. Zasilacz automatycznie rozpocznie ładowanie. Jest to ładowanie płynne, czyli powoli nam narasta prąd. Proszę zwrócić uwagę. No i tutaj mamy wartość dziesięć amperów dla tego tutaj akumulatora. Przełączę na pięć. Mamy niecałe sześć i dwa, mamy dwa, dwa ampera. Nie jest tutaj oszukane, że jak jest napisane dziesięć, no to ładuje osiem albo nawet mniej. Mamy dziesięć amperów ładowania. Jest to pewne i zagwarantowane. Oczywiście ten prąd później będzie malał stopniem naładowania samego akumulatora. Pobór mocy przez zasilacz na własne potrzeby, gdy nie jest ładowany akumulator. W trybie normalnym jest to ponad dziewięć watów. W trybie eko jest około sześć i pół.
Korektor napięcia sieciowego A V R. Zasilacz jest wyposażony w system A V R, jest to A V R stopniowy, to znaczy, że jest kilka stopniów przełączenia i jest pewien zakres napięcia, który jest w, który wychodzi z zasilacza. W Polsce norma jest to dziesięć procent, więc napięcie może wynosić poniżej dwustu dziesięciu voltów, jak i również powyżej, lekko powyżej dwustu pięćdziesięciu, więc taki szeroki jest zakres. W zasilaczu jest to troszeczkę przywężone, jest mniejszy zakres tego napięcia dostępnego, ale to zobaczycie za chwilę tutaj na filmie. Mamy tutaj napięcie wejściowe, napięcie wyjściowe, delikatna rozbieżność gdzieś około jednego wolta może być pomiędzy wskazaniami. W tej chwili jest praca sieciowa, to co wchodzi również wychodzi. Podwyższę napięcie. Tutaj normalnie napięcie wyjściowe również sobie rośnie i przy wartości około dwustu czterdziestu pięciu voltów zasilacz przełączy się, stopień A V R przełączy się w dół, czyli napięcie mamy tutaj obniżone do poziomu dwieście, około dwadzieścia voltów. dwieście dwadzieścia trzy około. Dalszy wzrost napięcia powoduje, że tutaj napięcie wyjściowe też sobie rośnie, aż do wartości około dwustu siedemdziesięciu voltów. Zasilacz przełączy się na pracę z baterii, sygnalizując tutaj ikonką czerwoną V i strzałeczka w górę, że napięcie jest za wysokie. Powrót na pracę sieciową. Wtedy, gdy napięcie spadnie do około dwustu pięćdziesięciu pięciu voltów. I tutaj mamy napięcie dalej obniżone. Dalszy spadek napięcia powoduje już tutaj na pracę normalną, czyli to, co wchodzi, również wychodzi. I tutaj przy wartości około dwustu piętnastu voltów napięcie zostanie podwyższone do wartości dwustu czterdziestu dwóch. Dalszy spadek napięcia wejściowego powoduje, że tutaj napięcie wyjściowe też nam spada. I tutaj przy tej wartości około stu osiemdziesięciu pięciu napięcie zostanie ponownie podbite w górę. Mamy dwieście czterdzieści. No i tutaj już totalny spadek napięcia. I w końcu mamy przejście na pracę bateryjną. I tutaj jest sygnalizacja, że jest napięcie za niskie. To są akurat sytuacje ekstremalne. Nie sądzę, żeby gdzieś takie występowały. No oczywiście te napięcia raczej wahają się dosyć szybko. Czasami jest, jest to niezauważalne. Obciążenie zasilacza. Zasilacz pracuje teraz w baterii. Do testów zawsze tutaj biorę taką solidną baterię Europowera. Jest to sto dziesięć. Podłączę tutaj zasilacz impulsowy. Oczywiście to może być jakaś pompa, yy, nadmuch, piec generalnie, w jakimś niedużym poborze mocy.
Tutaj bez problemu zostaje uruchomiony ten zasilacz, kolejny zasilacz. Mamy już sto dziewięćdziesiąt watów poboru, watów poboru. I jeszcze jeden zasilacz. Mamy dwieście pięćdziesiąt osiem watów. Mhm. Zasilacz ma trzysta watów maksymalnie. Zwykła żarówka, żarówka LEDowa. I co tu jeszcze? Energooszczędna, świetlówkowa. Już jest trzysta dwanaście watów. Mamy tutaj już czerwoną ikonkę pokazującą, że będzie za chwilę przeciążenie. Tutaj na listwie nie mam już nic więcej. A nie, tutaj podłączę. Już nie, tu bez wskazania. Ale dobrych kilka watów też doszło. Zasilacz może pracować nawet z niewielkim obciążeniem. W tej chwili jest to niecałe cztery waty. Może pracować również praktycznie bez obciążenia. Są to miliwaty, dwieście dwadzieścia miliwatów, czyli ta neonówka. Bez tej mamy zero. Zasilacz może pracować, nie ma z tym największego problemu. Wróćmy tutaj trochę jednak większe obciążenie, żebyśmy zasilacz przeciążyli. W przypadku obciążenia rezystancyjnego troszeczkę to inaczej wygląda. Mamy obciążenie trzysta, prawie czterdzieści watów. Jeszcze tam nie ma sygnalizacji. Mamy już trzysta prawie dziewięćdziesiąt watów i zasilacz dalej sobie pracuje. Tak naprawdę ten zasilacz powinien być oznaczony jako Z A T E C trzysta pięćdziesiąt, ale to jest zarezerwowane dla wersji przenośnej. Tutaj dla tej wersji, żeby nikt się nie mylił, po prostu tak jak od początku jest to oznaczone, jest to zasilacz trzystowatowy, niemniej jednak troszeczkę on tam więcej mocy może wykrzesać z siebie. Ciągle mamy trzysta osiemdziesiąt watów i zasilacz pracuje, nie piszczy.
No tutaj już chciałem za duże obciążenie dać. Zasilacz się automatycznie od razu zabezpieczył. On się automatycznie wyłączy. Poczekam. I teraz tak, zasilacz można włączyć przez przycisk, czy też złącze zdalnego sterowania, ale jeżeli pojawi nam się sieć, to też on automatycznie po przeciążeniu wystartuje. Czekamy chwilę. Jest. Tu mam sygnalizację przeciążenia, bo mam załączone przeci- obciążenie ciągle. Również przy pracy z sieci działa funkcja informująca o przeciążeniu zasilacza. czterysta trzydzieści cztery waty. On się... Znaczy mamy teraz tak, pracę sieciową. Przejdę na pracę bateryjną. Mamy ponownie informację o przeciążeniu. czterysta osiem watów. Proszę zwrócić uwagę na napięcie ciągle wyjściowe jest dwieście dwadzieścia pięć voltów. Zasilacz w ciągu trzydziestu sekund się wyłączy. Jest przeciążenie, wyłączenie. Można to szybciej. Wrzucę normalne obciążenie, gdzieś te trzysta, znaczy będzie ponad trzysta watów. No i warto ciągle zwrócić tu uwagę, że mamy bardzo ładne napięcie. Zasilacz stabilnie trzyma napięcie dwieście trzydzieści voltów, tutaj dwieście trzydzieści dwa przy pracy bateryjnej. To w przypadku jakichś tam różnych przetwornic nie zawsze tak jest. Przy pełnym przeciążeniu napięcie spada, tym bardziej, że zasilania mamy te dwanaście cztery, no normalne napięcie, ale już w przypadku jakichś innych przetwornic nie tego typu, no to napięcie już nam po prostu siada wyjściowe. Proszę, dwieście trzydzieści, bardzo ładnie przy, jakby nie patrzeć nominalnie, co oznaczone jest trzysta watów, mamy trzysta trzydzieści, czyli dziesięć procent obciążenia mamy więcej, a on sobie tak świetnie radzi. Proszę bardzo, ładnie, dwieście osiemdziesiąt i dwieście trzydzieści dwa wolty napięcia wyjściowego. Chętnie Państwu bym pokazał, jak to pracuje z jakimś piecem. Niestety nie mam takiej możliwości, no nie mam takiego pieca typowego, żeby Państwu pokazać, jak pracuję z, z, z nadmuchem, z, z pompką i tym podobnymi elementami właśnie, które występują w piecach czy, czy w kominkach. Niemniej tutaj mamy silnik indukcyjny nadmuchu Fareleka, lata osiemdziesiąte. Starsi widzowie pamiętają.
Ładnie pracuje. Oczywiście tutaj ociera się troszeczkę obudowę wiatrak, ale nic nie burczy, nic nie, nic nie wariuje. Normalnie wiatrak się kręci. Wrzucę tu jeszcze grzałkę. No mamy przeciążenie, no mamy te czterysta dwadzieścia watów. Kto pamięta taką farelkę, da łapkę w górę. Dzięki. Z filmu Z A Tech pięćset testów prezentacji wiemy, że wiertareczka daje radę, ale sprawdzę na zasilaczu o mniejszej mocy. Oczywiście tu dam pełną parę od razu, to się wyłączy. Nie będę tego robił, bo naprawdę nie ma sensu. Miękki start. Nawet dało radę taką śmieszną wiertareczką, coś tam ewentualnie. Oczywiście tutaj z zasilacza można podłączyć ładowarki do telefonu, jakieś routery, system monitoringu kamer, tu nie ma z tym problemu. Również P C tam można podłączyć. Ja tutaj w firmie wykorzystuję model pięćset watowy do zasilania komputera P C, monitoringu i tam jakichś tam drobnych jeszcze innych urządzeń. Nie ma z tym problemu, żeby zasilacz tego nie mógł zasilić. Kiedy pracuje wentylator w zasilaczu? Jeżeli jest napięcie sieciowe, jest ładowany akumulator lub też jaki był mocno nagrzany. I przy pracy bateryjnej, jeżeli obciążenie wynosi kilka, kilkanaście watów. Jeżeli zasilacz nie był mocno przegrzany, więc przy pracy takiej sieciowej wentylator nie będzie się włączał. Stała faza. Zasilacz nie zamienia miejscem fazy zerem przy zmianie sposobu zasilania, czyli z sieci na akumulator i z akumulator na sieć. W tej chwili zasilacz pracuje z baterii, jest prawidłowo podłączony, czyli faza w gniazdku zasilającym jest po lewej stronie i też tutaj będzie po lewej nam wychodziła. Włączę napięcie sieciowe. Mamy już pracę z sieci i tutaj również mamy w lewej dziurce. Jeszcze dodam dla przypomnienia, zasilacz posiada zabezpieczenie przeciwprzepięciowe. To wszystko idealne do zasilania pieców gazowych. Stała faza w zasilaczach Z A Tech S F dostępna na rynku już od około trzech lat. Teraz jest to już w standardzie w zwykłych modelach Z A Tech marki TECHTRON. Zasilacz awaryjny Z A Tech trzysta do zasilania pomp, pieców, pieców gazowych, generujący stałą fazę w standardzie, przebieg czystosinusoidalny, moc trzysta watów. Solidny, dobry zasilacz. Zapraszam do sklepu techtron kropka p l.